Jeżeli chodzi o nową perspektywę unijną, to ona jest bardzo korzystna dla samorządów, czyli dla miast, województw i marszałków, bo dostają dwa razy więcej pieniędzy. Dlatego powinniśmy doceniać właśnie ten obszar. Te inwestycje nie są tak spektakularne jak drogi czy koleje, ale jest ich dużo więcej. Więc to na pewno w następnych sześciu latach będzie bardzo kluczowy klient, do którego firmy budowlane będą zabiegały. Pytanie tylko jest takie, czy do tych środków unijnych, które są, samorządy będą w stanie dołożyć własny wkład. Jeżeli chodzi o relacje między zamawiającym a wykonawcą, to rzeczywiście jest tak, że w miastach i w samorządach łatwiej się rozmawia wykonawcom, na przykład nam tutaj w mieście Krakowie, gdzie wspólnie rozwiązujemy wszystkie problemy, dlatego że włodarzom bardziej zależy na tych inwestycjach i oni są oceniani w bezpośrednich wyborach przez mieszkańców. Dlatego ich zainteresowanie jest dużo większe, chociaż nie jest to zawsze praktyką. Znam województwa, gdzie dużo trudniej się pracuje niż z administracją centralną. Jeżeli chodzi o partnerstwo publiczno-prywatne, jest to moim zdaniem przyszłość. Historia pokazała, że Polska nie należy do krajów, które mogą się pochwalić sukcesem w tym P P P. I uważam, że sytuacja nie zmieni się istotnie w następnej perspektywie, dlatego że jest dużo pieniędzy unijnych, które są do wykorzystania. Ale wierzę, że po tej perspektywie P P P będzie jedyną szansą na rozwój miast i my chcemy w tym uczestniczyć. Mamy jeden projekt, który realizujemy właśnie we Wrocławiu i jeżeli chodzi o inwestycje drogowe, Generalna Dyrekcja niestety tego nie przewiduje, natomiast miasta tak i będziemy w Krakowie walczyć o temat, jeżeli on powstanie w systemie P P P.